Proszę Państwa, a być może właśnie Samsung jest telefonem, którego najbardziej potrzebujecie. Proponuję sprawdzić to na podstawie wyjątkowych funkcjonalności, które właśnie te smartfony posiadają. To jest Jakub Jaroszewski z Samsunga, który o tych telefonach wie naprawdę dużo i chętnie Państwu, i chętnie się z Państwem tą wiedzą podzieli. Zaczynamy, Jakubie, jeśli pozwolisz, od słynnego ekranu, który, w który wyposażone są Samsungi, a nazywa się on...
Super AMOLED.
I właśnie, co to znaczy?
E, najlepsze wyświetlacze na rynku. Samsung jest liderem najnowszych technologii. E, jest to doskonała paleta kolorów, doskonałe wyświetlanie obrazu na słońcu. E, w ostrym, jaskrawym świetle widzimy treść e, bardzo czytelnie. Głębia kolorów jest doskonała, e, duże kąty widzenia, a co najważniejsze, mały pobór prądu, małe zużycie energii.
Słyszałem, że to była bardzo odważna decyzja ze strony Samsunga, żeby zamontować te wyświetlacze, dlatego że one są bardzo drogie.
Istotnie są, wyświetlacze są drogie, ale staramy się, żeby produkty były dostępne dla, dla klienta.
Kto z Państwa, kto z Państwa borykał się z problemem, że na ekranie nie widać nic albo prawie nic w związku z tym, że na przykład czas spędza się na plaży, choćby na tych wakacjach, ten może być pewny, że z tym ekranem taki problem w ogóle już znika. No dobrze, mamy ekran, który jest dobry, widać na nim dużo. To teraz przejdźmy do funkcji, które na tym ekranie błyszczą. Od czego zaczynamy?
Wymiana danych pomiędzy urządzeniami poprzez zbliżenie.
Proszę bardzo. Polega to mniej więcej na tym samym, co możemy widzieć w reklamach waszej firmy, mianowicie dwójka ludzi, która przykłada przez szkło, grube szkło, telefony, zbliżając je do siebie, tak?
Mm. Tak.
I co się wtedy dzieje?
Tak. Wykorzystujemy, wykorzystujemy komunikację N F C, mm, czyli zbliżam dwa urządzenia do siebie, aby je zautoryzować. Żadnego szukania pinów, żadnego mm, logowania się. Po prostu zbliżam dwa urządzenia do siebie. Mogę to zrobić na przykład na zdjęciu albo na filmie.
Dobrze, tylko proszę powiedz mi, jak już zbliżymy te urządzenia, to co możemy sobie przesłać? Pliki na przykład muzyczne, fotografie?
Nie tylko pliki, mogą to być kontakty, wpisy z kalendarza. Ważne jest to, że autoryzacja następuje po N F C, a transfer jest po Wi-Fi, więc przesłanie pliku na przykład sto megabajtów to jest pół minuty.
Krótko mówiąc, dzięki temu zbliżeniu nie marnujesz czasu, nie musisz uruchamiać zbyt wielu funkcji.
Jest to bardzo szybkie.
Kliknąć, przyłożyć, przesłane.
Tak, żadnych pinów, wyszukiwania, po prostu zbliżam urządzenia i przesyłam do drugiego telefonu.
Proponuję, żebyśmy w takim razie porozmawiali o tych wszystkich funkcjach, które widać, widać na tym cudownym, ostrym, nasyconym barwami ekranie. Co powiesz o Pop-up Play?
Tak, smartfony jako małe takie komputery, które mamy w kieszeni, e, posiadają funkcję jak wielozadaniowość, czyli możemy kilka rzeczy robić jednocześnie. Na przykład pokażę tutaj na ekranie pop-up play, czyli odtwarzanie filmu na dużym ekranie, w okienku.
Czyli tak zwany multitasking. Kto z nas czasem nie pracuje siedząc przed komputerem, gdzie w jednym rogu otwarty jest jeden dokument, w drugim drugi, a na dole jeszcze na przykład poczta, do której cały czas na bieżąco wchodzą maile.
Tak jest.
U Ciebie w telefonie możliwe jest, żeby, tak jak powiedziałeś, obejrzeć film na jednym z ekranów,
Tak, odtwarzam film na, w okienku, mogę to okienko sobie dowolnie przesunąć e, po całym ekranie, a w tle, tak, dokładnie tak.
sytuując je gdzie chcesz, prawda? O, niech zrobię to sam, proszę bardzo, na przykład tu. A w tle mogą się dziać różne rzeczy. Można czytać maile, otwierać inne aplikacje.
Dowolne aplikacje.
Być może zastanawiają się Państwo, wspominając reklamy Samsunga, o co chodzi z tym, że człowiek patrzy na telefon, ale i telefon patrzy na człowieka. Czemu ma służyć ta funkcja i czy ona rzeczywiście działa?
Działa i działa bardzo dobrze. Smart Stay, bo o tej funkcji mówimy, polega na tym, że mm, dopóki patrzę na ekran telefonu, to telefon mnie obserwuje, ponieważ jest to bardzo inteligentny sprzęt, nie wygasza ekranu, dopóki wykrywa twarz i wzrok użytkownika.
Nie puszcza oka do użytkownika, ale dokładnie wie, kiedy użytkownik zerka na ekran. I to jest funkcja, która rzeczywiście działa.
Tak, jest to bardzo przydatne, na przykład podczas czytania stron internetowych. Do tej pory musiałem ręcznie to podświetlenie podtrzymywać i klikać co kilka sekund w ekran. Teraz wystarczy, że telefon trzymam przed sobą i on sam podtrzymuje podświetlenie.
A propos stron internetowych. Są takie, na których człowiek powinien czuć się bardziej bezpiecznie niż na innych, jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa. Czy ten model Samsunga i czy w ogóle wasze smartfony mają jakieś cechy, które mogłyby się dla naszych widzów okazać istotne?
Bezpieczeństwo jest dla nas bardzo istotne. Bardzo jest tutaj rozbudowana opcja szyfrowania danych i jest to szyfrowanie wspomagane specjalnym modułem w procesorze. To jest szyfrowanie hardware'owe, czyli nie obciąża wydajności urządzenia. Pracujemy tak szybko jak normalnie, a jednocześnie wszystkie dane na urządzeniu i na karcie pamięci są szyfrowane. W przypadku kradzieży złodziej nie ma szans, żeby odczytał te informacje, jeśli nie zna hasła do urządzenia.
Czyli w tym telefonie tkwi system, który bardzo skutecznie go zabezpiecza, jednocześnie nie wpływając na jakość i szybkość jego pracy.
Tak jest.
Okej. Kolejna sprawa to sterowanie gestami. Dlaczego w tym konkretnym przypadku ono jest tak istotne?
Galaxy S trzy jako produkt, który reaguje na głos, na gesty użytkownika, domyśla się, co chcemy zrobić i w momencie, kiedy czytamy wiadomość S M S na przykład, wystarczy, że przyłożę telefon do ucha, aby połączyć się z nadawcą. Nie muszę szukać żadnych opcji, nic klikać w menu. Wykonuję tylko gest, który telefon wykrywa jako moją intencję.
Wysyłasz do mnie wiadomość, że chciałbyś ze mną pogadać. Ja nie muszę do ciebie odzwaniać.
Tak jest.
Wystarczy, że ją przeczytam i przyłożę do ucha telefon.
Dokładnie tak.
I wtedy ten telefon sam do ciebie zadzwoni.
Łączy się z nadawcą S M S a.
Bardzo dobry pomysł.
Jest to czujnik żyroskop, czujnik odległości. E, także prosty ruch i łączymy się.
A zatem nasi widzowie, którzy będą chcieli zastanowić się nad tym, czy być może Samsung, powinni pamiętać o tym, że wyjątkowej jakości ekran jest niesłychanie barwowo nasycony, znakomicie sprawdza się również w pełnym słońcu.
Tak jest. Bardzo dobrze widać zawsze w każdej sytuacji.
Mhm. Telefon jest bardzo dobrze zabezpieczony przed jakimikolwiek nadużyciami, nie obciążając jednocześnie jakości jego funkcjonowania. Do tego wszystkiego nie muszą Państwo wykręcać żadnych numerów telefonów. Zwróć uwagę, powiedziałem wykręcać. Jak ktoś potrafi wykręcić numer smartfonem, to ja przyznam specjalną swoją nagrodę. Proszę Państwa, wystarczy po otrzymaniu wiadomości przyłożyć do ucha urządzenie i ono samo wybierze numer, co jeszcze jest ważne.
Multitasking, czyli wielozadaniowość, kilka czynności wykonywanych jednocześnie.
To, do czego są Państwo przyzwyczajeni przed ekranem swoich komputerów, czyli to, że ogląda się na przykład film albo jakikolwiek materiał wizualny, nie musi przeszkadzać w pracy na przykład nad arkuszem Excela albo obróbką poczty elektronicznej. Gdyby ktoś z Państwa chciał, żeby to właśnie Samsung Wam sprzyjał w pracy, to proszę właśnie teraz się dobrze zastanowić, poczytać forum, ewentualnie na czacie zadać najważniejsze pytania, plus odpowiedzieć na pytanie konkursowe, które brzmi:
Do czego służy funkcja Smart Stay?
funkcja Smart Stay. Puszczam Państwu oko, żeby było łatwiej się nad tym zastanowić. U dołu ekranu jest adres mailowy. Proszę wysyłać tam odpowiedzi. Nagrody już niebawem.
A jest ona jak najbardziej realna.
Tak jest. Kuba, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również.
Przed nami za chwilę kolejna propozycja.